Wszyscy kandydaci na przewodniczącego szkoły są proszeni do sali trzysta siedem. Jan, słuchaj, to, cześć. Dobrze, że jesteś, bo mam sprawę do ciebie.
Czyżby, Filipie?
Widzisz, że chodzi o osobę z mojej klasy. O moją koleżankę.
Jak ona ma? Klaudia?
Kinga.
Klaudia! To już niech będzie ta Klaudia.
Kinga.
No coś tam słyszałem. Zagrożenie z rozszerzenia, niedopuszczenie do matury.
Wiem, że masz posłuch w gabinecie dyrektora, więc miałem nadzieję, że...
Ja? Też lekka przesada. Jako przewodniczący szkoły zdarzy mi się współpracować z Jagodą, ale co ona jest warta?
Jan! Zdaję sobie sprawę z tego, że my na Humanie nie robimy takich wyników jak chociażby wy na...
Właśnie. Otóż to. Wyniki. Gdyby nie one, to nasze liceum nie byłoby tak, jak mówi Jagoda, elitarne. Wszystko rozwija się o to, Filip. Ale co ty możesz wiedzieć? Przyjmijmy, że stawię się za tą waszą Klaudią, a ona co obleje próbne egzaminy w styczniu. I kto na tym źle wypadnie?
No Kinga, ale mogę ci zapewnić, że...
Tej waszej Klaudii to będzie wszystko jedno, to idiotka, jakiej wiele w waszej klasie. Bez urazy.
No tak, bez urazy. Ale naprawdę mogę ci jak najbardziej zapewnić, że Kinga poradzi sobie z przyszłymi próbnymi i, i twoja reputacja nie zostanie nijak narażona.
Hmm. To bardzo miłe z twojej strony. Tylko że potrzebuję gwarancji.
Gwarancji. Ubiegasz się w tym roku o przedłużenie kadencji, więc wydaje mi się, że stając w obronie maturzystów mógłbyś naprawdę wiele zyskać. W sumie to nie tylko u maturzystów, ale także w oczach swojego ojca.
Hej, wspominałem ci już o tym, żebyś nie czepiał się moich prywatnych spraw.
Słuchaj, ale przecież cała szkoła dokładnie zna powód twojej obsesji na punkcie utrzymania się jako przewodniczący. Ale spokojnie, ja mówię o tym tylko jako dobry kolega nas wszystkich.
Argumenty personalne. To niskolotne.
Nie, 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 nic z tych rzeczy. Ja tylko twierdzę, że moje intencje są znacznie bardziej szlachetne od nadumanego gówniarza z bogatego domu. Słuchaj, wyobraź sobie, że aby się tu znaleźć, musiałem zrobić znacznie więcej od ciebie. I może to właśnie dlatego wiem lepiej, czego potrzeba uczniom takim jak ja. <laughs> Czy ty naprawdę nie pomyślałeś, że to uczniowie oddają głosy? I co im powiesz? Że nikomu nie pomożesz, bo stracisz reputację, tak?
Używasz liczby mnogiej, mówiąc maturzystów, a pomogę najwyżej kilku osobom. Mówimy akurat o Klaudii, która wykazuje się omdlewającym mikrointelektem. Skoro w takiej sytuacji znalazło się już kilka osób z twojej klasy, może powinienem wstawić się za całą tą bandą intelektualnych popraw.
Uważam tylko, że czasami warto zrobić coś dla dobra kolektywu. W szczególności, że to ty jesteś przewodniczącym.
Wszyscy kandydaci są proszeni do sali trzysta siedemnaście.
Wolę działać dla dobra naszej szkoły i dla ludzi z klasą, a nie o tej hołocie, która przychodzi tu po papiery. Może i masz ładną buźkę, ale na tym się skończy. Ty, jako przewodniczący klasy, możesz co najwyżej zorganizować wycieczkę do kina, a nie zabierać się za poważne sprawy. A wszyscy wiemy, że liczy się nie tylko dla mnie, ale także dla dyrekcji. Myślisz, że wybory są w pełni demokratyczne?
Myślałem... Ty... To ja już rozumiem, skąd te wszystkie twoje akcje charytatywne. To wszystko tylko i wyłącznie po to, żeby nabić sobie kolejne punkty u dyrekcji na jakąś cholerną brugię czy inny turniej sportowy.
Spostrzegawczość godną pochwały, Filipie.
No i co zamierzasz z tym zrobić?
Ja nic. Tylko nie zapomnij o składce świąteczną na schronisko.